Witam Was, jestem Fanjpg, a to jest kolejny odcinek Minecraft i ja. W tym odcinku pokażę Wam świat, na którym grałem przed tym, jak zacząłem nagrywać. Oto i on. <clears throat> Trochę czasu nad nim spędziłem, ale później mi się znudził, bo myślałem, co budować. Zbudowałem takie wielkie budowle. Później myślałem, nie wiedziałem już, co budować. <clears throat> Budowałem jakieś domki, w tym mam wełnę i barwniki. W tym są sikiery i drewno, to jest domek drwala. To jest mój taki zamkowilla. Normalnie. Tak, myślę, podoba mi się w środku. Tutaj mi się podoba, a fajnie mi się, podobają mi się te schody po jednej i po drugiej stronie. Ale góra jest fajniejsza dla mnie. W nocy fajnie to wygląda też. Tam glowstone. Tutaj to. <clears throat> I te takie przekładanie tymi liśćmi mi się podoba. Tak. I tutaj mi się tak przy drzwiach podoba, tak drewno, drewno. Ale tam to mi tak nie wyszło. Jeszcze jakbym jedno w tą stał chyba, nie wiem. Nie patrzyłem się. Mój domek na drzewie. Oczywiście sztucznie zrobiony. Tutaj to fajnie wygląda. Tutaj są te takie skrzynki, po prostu są puste. To są skrzynki, żeby tak sobie stały i tak miałem dużo materiału, więc zrobiłem sobie fajne to oświetlanie. No fajnie na górze to wygląda. Mi się podoba ogólnie to wszystko. Przepraszam, jeśli słyszycie jakieś stukanie, ale nie wiem, skąd to dochodzi. Po prostu ktoś stuka w domu. Nic na to nie mogę poradzić. Tutaj jest cmentarz, nagrobki. Chowałem tutaj zwierzęta, które na przykład zabiłem. Miałem kilka psów swoich, które umarły. O, teraz też kilka nawołuję. To jest kościół. Tak. Ja staję tutaj i mówię do zebranych tutaj parafian. Tutaj jest dla kapłana, czyli dla mnie pomieszczenie. Tutaj są pisma święte. To jest szczelnica ćwiczebna. Tutaj staję z łukiem i strzelam do celu. Tutaj jest napis.
<clears throat> To jest wieża z lawą. <clears throat> Zaraz ją pokażę. Tutaj mam teleporter, obudowałem go, podpaliłem na górze. Tutaj jest mój stary domek, w którym już nie mieszkam. Tutaj jest zejście do podziemia, w którym są kolejki. Na razie to jest zamknięty. Tor nieczynny z powodu remontu. <laughs> Tak. <laughs> Remontuję korytarze. Czy tutaj jest zejście do kopalni. <clears throat> Tu nic nie ma. Na drugim piętrze jest takie coś. Tutaj była jeszcze skrzynka, ale ją zabrałem, nie wiem dlaczego. Tutaj miał być balkon, ale jak już tutaj był ten korytarz, tam co byliśmy na dole przed chwilą, to okazało się, że balkon idealnie jest na korytarzu, więc poszłem jeszcze o jedno piętro wyżej i zacząłem i zrobiłem taki balkonik. O. A i jeszcze na górze. Tutaj to wszystko było budowane szkłem, ale postawiłem tutaj TNT, wybuchło i większość szkła zniszczone. I tutaj cały dom mi zalało. No. Możemy przejść do kolejek. Tam nie będziemy jechać, bo tam nieważne jest to, nie dotyczy tego odcinka akurat. Oho, tutaj trzeba przeskoczyć. Tak, nie wiem dlaczego, ale się bawiłem i lawę i wodę wylałem. O, tutaj mam takie miejsce. Moje źródełko. Kurde! No, dobra. Teraz wejdźmy do mojego domu. No jak mam 3 pieski. Dynia. Łóżka miałem dwa, ale jedno gdzieś zabrałem i postawiłem i nie wiem gdzie jest. Zrobię sobie drugie, trochę mam w skrzynkach rzeczy. Dynię jeszcze mam. To jest tu, tak, tutaj sobie dynię postawiłem. No tutaj są różne skrzynki, na przykład tutaj diamenty trzymam, tego wszystko. Tutaj zrobiłem flagę polską z czerwonej i białej wełny. Tutaj jest na przykład wejście do mojego takiego zamku oczyszczenia. Wchodzimy tu. Kilka piecyków. Czemu ten... A, tutaj miał... Nie, tutaj nie było piecyka. To jest zejście do tych. O. Tam się zaraz przejedziemy. Tylko jeszcze pokażę wam coś.
Tutaj idziemy. Przechodzimy przez tamten zamek. Tamten jest zamek oczyszczenia, a tutaj jest świątynia Creepera. Tak. I tutaj się oddaje dary. O, na przykład tak hop. I poszło. Wiem, że trochę ściągnąłem po kimś, ale nieważne. <clears throat> Tutaj ja staję i wyznaję tego. Tutaj tak daszek zrobiłem. No to hopla. A tu już moja szklarnia. <clears throat> Tak, tu są te wszystkie. A, do wieży mieliśmy wejść. A to za chwilę. Najpierw przejedziemy się kolejką. Dobrze jest ustawione, dobrze. A więc, no to komu w drogę, w temu w czas. Jedziemy. Tak, wszystko to już pod wodą zbudowane. Dosyć długo mi to zajęło, to wszystkie obudowanie. Jesteśmy po drugiej stronie wody. A tutaj jest, no tutaj zbieram dirt i piasek i przepalam piasek na szkło. Tutaj są łopaty, tu mam węgiel, tu był jeszcze piasek i dirt, ale już wszystko zabrałem. Tutaj cały czas kopę. To widzimy się na drugiej stronie. No, już jesteśmy po drugiej stronie. Jeszcze zanim pójdziemy do wieży, to jeszcze tutaj jest farma kaktusów, tutaj bambus hoduje, czy jak to woli, trzcinę cukrową. Tutaj jest stocznia. <clears throat> Tak, można dojechać wagonikiem, ale wolę przejść. Tutaj mam kilka łódeczek. Tam są łódki. Tutaj się wypływa. Jest jeszcze wejście na górę. O, można sobie też popatrzeć stąd. Lubię robić te punkty widokowe. A teraz, jak mówiłem, idziemy do... A, jeszcze wam nie pokazałem. Tam jest taki domek wykopany w ziemi i w skale. A tutaj był domek z drewna, tylko że mi się podpalił. Dobra, ja go podpaliłem. Dobrze, a teraz idziemy do wieży.
Mam nadzieję, że nie przynudzam. Bo jak komuś się nie podoba, to mógł wyłączyć. To jest taki tunelek, o taki. Wchodzimy. A jeszcze do wieży nie mam dojścia, muszę wchodzić po dircie. Są drzwi. Wchodzimy. Wszystko tutaj ze szkła obudowane, wszystko szkłem. Tak jak u nas na świecie, tylko że u nas nie ma lawy. We wieży. Podoba mi się tak ścieka. Ale tamta wieża też mi się podoba. Ta, na tym świecie, na którym nagrywam. Też robię taką podobną wieżę. Drugą będę robił. Tutaj jest mostek, bo jak chciałem skakać, to okazało się, że mogę skakać jedynie na chodnik, więc musiałem zrobić mostek. No chciałem po prostu zrobić, żeby móc sobie skakać. Czekajcie, czy już wam wszystko pokazałem? Niech się zastanowię. Tak, już wszystko pokazałem, więc nie wiem, ile filmik trwa. Jak krótko trwa, to jeszcze coś porobimy, a jak nie, to po tym skoku po prostu jeszcze... Nie, czekajcie, zobaczę. Mamy jeszcze chwilę, możemy sobie jeszcze coś tam pooglądać, popatrzeć. Ale to już mamy tak chwilę czasu, z 2-3 minuty. No nie. Dobra. To zobaczymy się jeszcze się na moim świecie. Geronimo! Cześć. No a zaś na tym świecie to już jest burza. Kurde. To się nazywa mieć farta. Na tamtym świecie leje, na tym leje i do tego jeszcze burza na tym. O w mordę. Ale blisko wali. Mam nadzieję, że mi w dach nie walnie. Tutaj mam prowizoryczne okienko, bo walczyłem z potworkami i miałem creepera w domu i on zaczął na mnie iść, więc nie chciałem wybuchnąć i musiałem rozwalić. Ale chyba szkło mam na górze. Czekajcie, zaraz zobaczę. Kurde. Ta burza jest wkurzająca. Mam nadzieję, że nie słyszycie, że słyszycie mnie, a nie tylko burzę.
A więc komentujcie, subskrybujcie, a się z wami żegnam w przepięknych warunkach i do zobaczenia w kolejnym odcinku.